Witam serdecznie, drogie wodniki, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla Was na ten tydzień. Co dla naszych wodników? I energia czterech kart. A wodnik się ogniskuje, a wodnik kogoś poznał, a wodnik idzie, ma jakieś sprawy zawodowo, zawodowo, sądowo, urzędowe, tak, w tym tygodniu lawiruje. Lawiruje, ale myślę, że z korzyścią dla siebie, no taka jest energia. Ale jest tak jakby gromadzenie lub możliwość tak jakby zrównoważenia poziomu wydatków, tak, bo tutaj jest zrównoważenie, czyli wodnik radzi sobie, radzi sobie, dostaje jakiś zastrzyk, bo to jest zastrzyk pieniążka i jest to coś, co pokrywa, tak, jak, tak jakby równoważy, równoważy pieniążki w rodzinie, tak, czyli tamte sprawy finansowe, one stoją na równym poziomie, zaczynają być, ale wodnik jednocześnie też bardzo mocno się odkrywa. Są wodniki, które tutaj walczą, walczą z jakąś opozycją, ale walczą, walczą sprawiedliwie, żonglują, czyli już w tej chwili ja bym powiedziała, że wiele wodników nawet nie musi gdzieś tam walczyć, ale sobie tak sprze, żeby się poprzekomarzać, to jeszcze sobie tak żongluje jakimiś emocjami, jakimiś, no jest to jakieś żonglowanie, tak, ale żonglowanie takie na zasadzie, że zmienia się. Myślę, że wodnik bardzo mocno zmienił swoje postępowanie względem osób z trygonu ognia, z trygonu wody i z trygonu powietrza, więc tak naprawdę wydaje mi się, że to jest tak jakby zmieniło się postrzeganie i wodnik teraz już dla zasady z tymi osobami, jeżeli kruszy kopie, to dla, może nawet nie dla zabawy, ale tak dla zasady, żeby pokazać, że nie jest gorszy, że potrafi sobie poradzić. To jest tak jakby odwet za coś, co zostało dokonane, tak, czyli tak jakby zubożyło wodnika bardzo mocno, czy emocjonalnie, czy finansowo, nie wiem, drodzy Państwo, podłóżcie to pod siebie. Powiem tak, praca dziewiątka denarów, czyli wodnik zarabia. U wodnika, słuchajcie, siła. Siła, tutaj mogą być spadki, tu mogą być darowizny, tu mogą być wygrane, tutaj może być lepsze stanowisko. Czyli tak naprawdę, no tutaj macie zielone światełko, to nawet nie wiem, co mam wam powiedzieć. Dziesiątka denarów i dziewiątka denarów i siła, to tutaj, moi kochani, to się pokazuje, że to są karty, to są karty olbrzymich pieniędzy, więc tak naprawdę no dla każdego są to różne kwoty, tak, ale wodnik tak jakby albo wejdzie w, w stan posiadania, albo, ale jest to coś urzędowego, albo jest to wam zapisane, czy to po prostu zyskujecie. Jeżeli chodzi, bym powiedziała tak typowo o pracę, no to odchodzi ktoś urzędowo z trygonu wody, tak, w pracy. W pracy czasami można połączyć to z miłością, tak, i jeszcze to jest jakieś odszkodowanie.
Ale to odszkodowanie dla Was, to nie wiem, o co chodzi, czyżby ktoś z pracy, z pracy czy w emocjach ktoś Was skrzywdził, bo tu się pokazuje, że jeszcze dostajecie z tego tytułu odszkodowanie, ale powiem tak, drogi wodniku, w tym tygodniu, czego się nie dotkniesz, co nie zrobisz, co nie postanowisz, nawet są to takie drobne rzeczy, że chcesz zrobić remont, czy przestawisz meble, to przyniesie ci to w jakiś sposób wielką satysfakcję, a przy okazji może za meblem znajdziesz pieniądze, bo pokazują się pieniądze, czy, czy jakiś, nie wiem, czy bon z totolotka, tak, czy jakiś tam, a jeszcze, a jeszcze, jak to się mówi, jeszcze ważne, bo tu się pokazuje, że coś znajdujesz, tak, ale musisz zrobić jakąś roszadę, ale bardzo pozytywnie tydzień się kończy, czyli wasze marzenia, wasze życzenia, wasze zapatrywania i wasze spojrzenia na życie kończą się właśnie tak, wszystko, co, do czego się nie dotkniecie, kończy się pozytywem, czyli i ogólnie odpowiedzi na wasze, na wasze marzenia, na wasze życzenia w tym tygodniu kończą się światem tak naprawdę i jesteście osobami zadowoleni, zadowolonymi, czyli tak jakby świat daje wam dyspensę do tego, że możecie sobie czegoś życzyć i te marzenia w tym tygodniu się bardzo mocno spełniają, czyli to jest tydzień dla was, drogie wodniki. Jakież tu energię patrzymy? W zdrówku powrót do zdrowia, w zdrówku budowanie siebie, odbudowywanie siebie, odbudowanie włosów, odbudowanie, przestaje, przestaje boleć głowa. Wodnik panuje nad emocjami, wodnik, wodnik spiął energię, czyli tak jakby tutaj jest, u wodnika jest radość, ale przede wszystkim bardzo ważna jest rodzina, dom rodzinny, rodzina lub sprawy związane z domem, tak, z domami, czy jest to dom, ale wydaje mi się, że chodzi tutaj o domy, więc to są wszelakie, to są remonty, to są sprzedaże, kupna, przeróżne rzeczy. W wodniku masz zielone światełko, nawet nie mam co czytać, bo tutaj co byś nie zrobił, nie zrobiła, do, jakbyś nie podeszło do tematu, to zwyciężasz, to jest po pierwsze. Masz kartę szóstki buław i świata. Nie ma piękniejszych kart. I jeszcze na końcu dziewiątka denarów i dom, tak? Czyli albo dobrze sprzedane dom, albo dobrze kupione nieruchomości, tak? Lub jakieś remont, jakieś remonty, a przy okazji coś jeszcze być może będzie remont mniej kosztował niż, niż powinien. Nie wiem, drodzy Państwo, ale są to przepiękne emocje. Cały tydzień należy do Was, kochani. Czego Wam życzę i nie takiego tylko tygodnia, ale i całego roku, a i życia jakby się dało, chociaż to tak się nie da, ale, ale życzę, bo energię macie, macie zielone światełko we wszystkim. Jeżeli zdrówko, to się budujecie, tak? Jeżeli emocje, jeżeli emocje, to po prostu wygrywacie w emocjach, tak? Czy to jest partner, czy to jest ekspartner, czy to są ludzie, z którymi emocjonalnie byliście związani. Jeżeli praca, no to jesteście na piedestale, jeżeli czy działalności, czy kupno, czy sprzedaż. W każdej dziedzinie życia macie zielone światełko i nic ująć, nic dodać, kochani, na ten tydzień. Także proszę nie jęczyć mi w tym tygodniu, że coś niedobrze, bo karty są super. Karty są super, pokazują bardzo, bardzo ładnie. Pozdrawiam serdecznie, kochani. Do usłyszenia. Hej, pa.